Siemanko, siemanko, rozpoczynamy kolej-, kolejną misję. Nazywa się Wyspa Tortuga, mamy zagadać do Baltrana i będziemy mogli mieć dostęp na wyspę Tortugę. Sobie kliknąłem na niego, nie chciałem czytać, co tam pisze, bo on pójdzie do góry i będziemy znowu czekać, aż zrobi krok w dół. Dobra, przepraszam. Przepraszam, nie mogę ci pomóc, nie. Przy-, chciałbym piracki skarb, no to teraz opowiedz mi o tym hubie. Dobra, powiem wam, że mam już wszystko, co chcę, chyba że przynieś mi pięćdziesiąt kokosów, a powiem ci, czego chcesz. No dobra, lecimy po kokosy. To nie będzie dużym problemem, żeby kokosy zbierać. Jest tu coś napisane? Aby zdobyć kokosy, znajdź młotek i zakup, zapukaj w palmy. Aj, zblokowało mnie? Górą przejdę sobie. Okej, mam, czy mam młotek już w ekwipunku? Dobra, wybijam to. Czy mam młotek w epi-, ekwipunku? Mam siekierkę. Mam... Mam kilof, ale młotka nie widzę. Dobra, to najpierw pójdziemy po młotek. Widzimy się w mieście. To teraz. Ym, takie rzeczy, które możecie zbierać, kilof, młotek, wędka i tak dalej, to są zazwyczaj dostępne w mi-, wiosce początkowej albo w Kebelesie. Najpierw sprawdzimy Kebelesa. W Kebelesie nie było. Idziemy do wioski początkowej. I możemy sobie odebrać nasz młotek. Jeśli macie odebrany i go wyrzuciliście, to musicie pójść szukać Johnny'ego. Johnny'ego możecie spotkać, możecie zobaczyć, gdzie jest w filmiku Johnny i drzewo Fejoni. Jak już to mówiłem nieraz. On może wam sprzedać dodatkową kopię lub możecie kupić go na markecie. Klikamy sobie i odbieramy questika. Zaraz nam się pojawi, że możemy sobie dodać do, do ekwipunku nasz młotek. Czy się pojawi nam? Pojawiło się. Dobra, zatwierdzamy. Bierzemy młotek i sobie płyniemy. Dobra, dobra. I teraz płyniemy do... Myślałem, że od Burgium, że tam po prawo jest, jest dużo kokosów, ale wydaje mi się, że nie. Więc płyniemy do Murori. W Murori powinniśmy mieć dużo kokosów. To zazwyczaj przy rzekach jest dużo kokosów, ale tutaj są długie, długie, sta-, długie, długie te rzeki. I też tutaj powinno być dużo. Tak mi się wydaje, że właśnie tutaj po prawo jest dużo palm kokosowych. My musimy uzbierać tylko trzydzieści sztuk. Tak mi się wydaje. trzydzieści sztuk? pięćdziesiąt sztuk kokosów. Okej. Mm, tędy górą powinienem przejść? Chyba tak.
Widzimy, są pełno palm kokosowych. Y, moglibyście też kupić sobie, ale są one drogie, koło jednego K, jak kiedyś pamiętam. Y, zakładam sobie młotek. Gdzie ten młotek jest? Tutaj. Zakładamy go i klikamy na palmy kokosowe, aż nie zdobędziemy. I tak robimy pięćdziesiąt razy. Hm, w zasadzie to byłby jakiś zarobek. Po jeden K sobie sprzedawać. Widzicie, ile tego jest. Jak pój-, popłyniemy na wyspę Tortugę, to jeszcze ich będzie więcej. Bo tam jest pełno tych palm kokosowych. Tam jest ich pełno. Takiej ilości, że tam byście zbierali cały czas i za czym po-, byście doszli nawet do połowy, to już by się pierwsze sztuki odradzały. A zrobię filmik sobie. <laughs> Ile można zarobić z palm kokosowych? O, złoty obrońca lasu. A ubiję go. osiem ka expo. A, zawsze coś. Jakiś tak tutaj bije. Ile mam kokosów? trzydzieści sztuk. Jeszcze dziewiętnaście. Lewy, prawy, lewy, prawy, lewy, prawy. Żeby, bo jak klikacie jednym przyciskiem, to idzie to o wiele wolniej. A jak widzicie, klikam lewy, prawy i szybko to schodzi. Wszystko, wszystko się zbiera szybko, bardzo szybko. Ile mam kokosów? czterdzieści siedem, czterdzieści osiem, czterdzieści dziewięć i pięćdziesiąt. Dobra, więcej nie potrzebuję. Jeśli będę potrzebował, to sobie pójdę. No właśnie filmik sobie nagram. <laughs> Czy to można na-, za-, zarobić na kokosach? Czy ko-, czy kokosy można zarobić na kokosach? O. <laughs> Śmiechowy filmik. Mamy pięćdziesiąt sztuk kokosu. I teraz mamy kolejną misję. Cały czas tą samą. Musisz przynieść Baltranowi pięćdziesiąt kokosów, czyli musimy wrócić sobie do naszego Baltrana. Widzimy się już przy nim. Nie na, nie na trollach, tylko trolle tak samo przebiegniemy. Przy Baltranie się widzimy. Okej, rozmawiamy z Baltranem, dajemy mu kokosy. Oddajemy mu, mu kokosy. I co mamy więcej do powiedzenia? Co nam ma do powiedzenia? Nie będę powtarzał więcej niż raz. Słuchaj.
Największym... Kapitan Jao Partal był największym z nas pierwszym. Czkek. Zbudował galeon, na którym bękarty mogły się spotkać i wymienić informacje oraz przedmioty. Hub stał się jego największym łupem. Bek. Aby się tam dostać, musicie podać przewoźnikowi hasło do Łotra, który udaje kupca, ale nim, ale nie jest nikim więcej jak tylko nieuczciwym piratem, starszy Zarpa. Pozwólcie, że wam powiem, zostanie w Kebelesie i spróbuję was oszukać, ale nie dajcie się nabrać na jego wszystko wiedzącego, na tego wszystko wiedzącego. Czkek. Powiedz mu, że mam słój z piaskiem, a on zabierze cię do siedziby piratów. Czkek. Do widzenia. Czekaj. A teraz będę śnił o morzu. Słój piasku. Pamiętamy to hasło. Będzie nam przydatne, ponieważ będziemy musieli do Zarpa powiedzieć słój piasku. Takie hasło mu przekazać. I tak, widzimy się... O, złoty troll. <laughs> Cały czas złote potwory tu są. Widzimy się w Kebel... na statku, na statku w Burgi. Okej, jesteśmy już na statku. Płyniemy do Kebelessy. I tutaj po lewo mamy, tutaj mamy kapitana Jacka, a po lewo mamy statek z Zarpem, który nas przeniesie na wyspę Tortugę. Urodzony w morzu, coś tam trudne? Nie, moja matka była najlepszym piratem. No dobra, fajnie. Niech tak będzie. Poprosił mnie Baltran. Nigdy nie słyszał o nim. O, taki, taki jest. <laughs> Okej. No dobra. W takim razie jesteś odpo- Nie wiem, o czym mówisz. Nie znam żadnych piratów, jestem kupcem, tylko kupcem mogę cię podwieźć, ale to zależy od tego, gdzie chcesz jechać. No dobra, zabierz mnie do hubu piratów. Ten łajdek Baltran z otwartą gębą. No, no, jakie jest hasło? Mam słój piasku. Tak jest. Questik zaktualizowany. Możemy sobie z nim porozmawiać i może nas zabrać na wyspę Tortuga. Okej. Zadanie zrobione. Wyspa Tortuga skończona. Rozpoczyna nam się kolejna fabuła, ale już ona jest na osiemdziesiąty level, ale w piekle. Już w ogóle inna część tego miasta. No dobra. Okej, no dobra, dobra. To my kończymy. Szybciutki questik, porobione wszystko. Trzymajcie się. Ju.